Cześć, mam na imię Karol i witam Was w najnowszym odcinku na moim kanale Karol na Rowerze. Mamy 11 listopada, Dzień Niepodległości, więc jest dużo imprez związanych z tym. Także Karol z Rajdów dla Frajdy organizuje swoją imprezę, na którą niemal na pewno się spóźnię, więc gonimy. Dobra, dzisiaj dętka. Mam to, co mój braciszek wczoraj, czyli na płaskim jeszcze spoko, ale na podjazdach mi odcina masakrycznie. No i co? Chyba mnie już wszyscy wyprzedzili. Będę jechał większość czasu sam. Może ktoś będzie z tyłu, to mnie jeszcze dogoni, może się wkleję. Zobaczymy. Na razie jadę dalej.
Co powiem? Ładna, pagórkowata trasa, która nie sprzyja dzisiaj moim nogom. Naprawdę. Każdy podjazd jest dla mnie cierpieniem dzisiaj. Ach. Zaliczyłem w końcu wieżę nad Osłońcu. Ach, pół roku tam nie mogłem dojechać. A więc też dobrze, że w końcu zaliczona. I tak, na początku gdzieś tam z grupą jechałem. Potem odpadłem z jednej grupy, drugiej, trzeciej, czwartej. Potem taką piątką jechaliśmy. A musiałem sobie raz odpuścić. I tak od tego czasu jadę głównie sam. Tam mijamy się po trasie. Każdy jedzie swoim tempem na spokojnie.
I tak pomęczyłem się jeszcze kilkadziesiąt kilometrów. Dojechałem do Krakowa i uciekłem grzać się do domu, regenerować nogi. I to wszystko, co przygotowałem wam z tego wyjazdu. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oceny tego filmu, zapraszam do komentarzy, zapraszam też do innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia w innych materiałach. Pa, pa!